Hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Madzia. W dzisiejszym odcinku ponownie pojeżdżę na Soni. Sonia sobie stoi tam na łące, jeszcze zanim ogarnę stajnię, przygotuję siatki, to tutaj sobie koniki, o, nawet siwulec dzisiaj dołączył do dziewczyn, więc sobie skorzysta, bo nie mam dzisiaj siły, żeby pojeździć siwego, na niego wymagana jest, wiecie, większa energia i moc, a ja dzisiaj chciałabym pojeździć tak na spokojnie, a w ostatnim odcinku z dnia na niebiesko z Soniką tak przyjemnie mi się na niej jeździło, że po prostu aż mnie tak to, wiecie, strasznie przyciąga, że chciałabym jeszcze więcej, więc zobaczymy, jak dzisiaj będzie chodziła, czy będzie równie przyjemnie, bo naprawdę, wiecie, jak jest dobry trening, to aż chcecie więcej wsiadać na konia, chcecie częściej jeździć i to jest takie motywujące. Wiadomo, że jeśli są gorsze treningi, to też motywują do pracy, ale ja po prostu tęsknię za tą taką przyjemną jazdą, że tak mi się mięciutko, fajnie jeździło i chciałabym to powtórzyć, a zobaczymy, czy się uda. Idę już po Sonię, w sumie Sonia sama do mnie zmierza. Chodź tutaj, księżniczko. Idziemy pojeździć, wiesz? Jak zapiąć bezpieczny uwiąz jedną ręką? Da radę? Chyba nie da rady. Zrobiło się już dość gorąco, więc nie będziemy jeździć jakoś długo, bo Sonia po prostu musi mieć, wiecie, zapewniony ruch, więc my sobie tak na spokojnie pojeździmy. Zobaczymy, jak będzie chodzić, czy będzie dzisiaj taka fajna, mięciutka. Jak tam, Sonia? Będziesz fajna? Choć jeszcze może pójdziesz się napić, zanim pójdziemy jeździć, bo naprawdę gorąco, ona stała troszkę na łące. No napij się. Chcesz wody? O, widzisz? Pomyślałam o tobie. Siatki zapakowane, ale ta jest taka ogromna, że jak ja ją namoczę, to ja nie wiem, jak ja ją wyciągnę z wanny. Ona jest ogromna. Fajna, bo dużo siana pomieści i jest nowa, bo ta to jest o taka rozwalona. Ale wyciągnąć ją, no to powodzenia życzę. Sonika już jest wyczyszczona, nie była jakoś bardzo brudna, więc tak szybciutko ją już poza kamerami ogarnęłam. Co, Sonuś? My pójdziemy jeździć, a Jula bierze Rosę trochę do pracy z ziemi. Zobaczymy, jak kobyłka będzie się dzisiaj słuchać. Ubrałam dzisiaj Soni podkładkę z tego względu, że ostatnio to siodło dość mocno jej siadało na plecach. Jakoś tak Sonia mniej trenuje, więc plecki jej osłabły. Więc zobaczymy, czy ta podkładka zda egzamin, jak to będzie wyglądać, kiedy na niej usiądę. Teraz wydaje się siodło troszeczkę bardziej wyrównane, ale zobaczymy, jak będzie się w ogóle to siodło trzymać z podkładką, żeby mi gdzieś nie chciało zjeżdżać. Co cię tak męczą muchy? Oj, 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 oj. Biedna, już idziemy jeździć. Rosa ma na sobie ochraniacze po raz pierwszy, ale ona wygląda naprawdę super. Wygląda teraz jak sportowy koń. To że ma półtorej roku, ale <laughs> wygląda tak profesjonalnie.
Chodź.
Pierwszy spacerek. O, idzie w miarę normalnie.
Ej!
To siwy dużo gorzej szedł. Nie zwraca uwagi na to. Rosa co prawda nie trenuje tak, że potrzebuje ochraniaczy. Założyła jej Julka tak z czystej ciekawości, jak ona zareaguje, jest ok, więc myślę, że to jest taki koń, który do zajazdki będzie naprawdę bezproblemowy, bo ona się totalnie niczym nie przejmuje. Jest bardzo podobna do siwego, kiedy siwy był młody, więc to jest na plus. Sonia już tutaj czeka osiodłana i ja się też ubieram i wsiadamy. Ja już na Soni. Jestem ciekawa, czy to siodło w ogóle da radę z tą podkładką, bo mam wrażenie, że jest troszeczkę takie bardziej bujające się, ale jeszcze nie podpięłam tak mocno popręgu, więc zobaczymy. Też trochę inaczej mi się siedzi, bo jednak siodło jak jest troszeczkę, wiecie, da się podkładkę, to ja już czuję, że jest inaczej. Ale zobaczymy, jak z boku na nagraniu Julka nie nagra, czy jest różnica, jeśli chodzi o to, czy siodło, wiecie, siada mocniej na plecy, czy nie.
Ona chciała mi beczkę przeskoczyć, nie wiem czemu. Już. Z Soniką dzisiejsza jazda jest taka dość krótka, z tego względu, że jest już naprawdę gorąco, a nie chcę jej zmęczyć. My sobie tak jeździmy, wiecie, tak dla takiego lekkiego ruchu. Naprawdę nie tutaj nie mamy zamiaru jakoś trenować intensywnie, jeździć jakichś parkurów czy zawodów. Ja po prostu muszę Sonicy zapewnić ruch, a on nie musi być też nie wiadomo jakim treningiem, tylko wystarczy taka spokojna jazda, troszeczkę kłusa, galopu głównie dla niej, bo ona lubi sobie pogalopować. I nie wiem, jak wyszły nagrania z jazdy, ponieważ dzisiaj nagrywała mnie moja siostra, a ona trochę nie ogarnia w kamerę, więc jeśli coś będzie nie tak, no to trudno, to będzie na nią. Jeszcze trzymała Rosę, która co chwilę pewnie wszystko zasłaniała, no ale trudno, no co ja poradzę. Operator dzisiaj montuje film, który ma dzisiaj wlecieć, więc musiałam sobie poradzić jakoś inaczej, bo skoro trwa daily, no to filmów nie może zabraknąć, a ja miałam w planach właśnie pojeździć kobyłkę, ale jest ogólnie tak mięciutka, ja się czuję, jakbym jeździła na poduszce. Nie wiem, co się stało. Ostatnio jest jakaś taka wyluzowana, taka mięciutka, że aż jazda na niej to jest czysta przyjemność. W ogóle taki fun fact, ja jeździłam z Soniką konkursy klasy L i to jest gdzieś mniej więcej takiej właśnie wysokości przeszkoda. Tutaj akurat jest rozebrana beczka i powiem Wam, że teraz jak podjeżdżam pod te przeszkody, to wydają mi się tak wysokie, że ja nie wiem, czy bym dała radę skoczyć na Sonice. Na siwym nie ma problemu, ale na Soni jednak jest dużo niżej i mam troszeczkę stresa. No chodź! <laughs> Już sobie poszła, tak? Szuka jedzenia, bo Julka zbiera wiaderka. A ona co? O, tyle wiaderek było w jednym boksie? No. <laughs> Nieźle. Tam trzy konie stały, czy co? Ta już sobie idzie, a ja idę im powiesić siatki. I zaraz się zbieramy. Sonia, ty już jest taka gruba, że ty nie potrzebujesz jeść. O nie, nie, chodź tutaj. Ty nie możesz jeść suchego siana. Chodź, zawróć. Chodź tu. Chodź. Do siebie. Znaczy tutaj w sensie. No, zamykamy. Po jeździe jeszcze ogarniamy plac, bo dziewczyny tu wychodzą i zesrały. I ogarnęłyśmy część. To jest cała taczka. Jeszcze musimy po kolejne. To jest tak raz w tygodniu sprzątam i jest taki bajzel przez dwa konie. No ktoś tu nie wie, jak się obsługuje taczkę. Jak to wysypiesz, to to sprzątasz.
Dobrze, kochani, my jeszcze kończymy sprzątanie placu, bo dziewczyny, jak mówiłam, tutaj y, nabrudziły. Ogarniamy to, już wszystkie obowiązki mamy za sobą, nawet konia pojeżdżonego. Siwy jeszcze sobie odpoczywa, ale już go w tygodniu znowu biorę do treningów. I widzimy się w kolejnym odcinku Daily już jutro o godzinie siedemnastej. Pa, pa!